Dobra, możemy jechać. O, czekaj, bo szybę opuściłem. Kurde, patrz. No nie, no już zarysowałeś, gościu. Nowy, świeży z salonu już rysa jest.
Nie wiem, wszystko skacze, panie. Tnie mi, tnie mi.
Kurde, ale pastor. Jezu, ty czaisz teraz w nocy czy coś, to potwory nas nie będą podgryzać przez szpary w drzwiach. Fajnie, teraz można
<laughs> Mamy szczelnie ciepło mamy.
możemy właśnie grzałę włączyć, jak będzie zimno, śnieg padał czy coś. Będzie ciepło, chłopie.
Stary, mamy taką szybkość, że jak nam się kończy...
Uważaj, tylko nas...
Że jak nam się Co to?
Umarłem.
Czemu? <laughs> Odleciało twoje ciało?
Umarłem z <laughs> pieprzonego głodu.
Ja? Co się dzieje?
O! Czemu ja lecę do góry?
Panie, co jest?
Gdzie jesteś?
Nie wiem, odleciałem w kosmos, stary. Auto odleciało nam!
<laughs> No nie widzę, no ty trzeba ogarnąć drugą perspektywę twoją, bo ja nie widzę, co się dzieje.
Patrz! Stary, auto odleciało w cholerę, nie mamy samochodu.
No i jak? Gdzie ty jesteś?
A ty?
Na drodze.
O, dobrze, chodź tu do mnie. Chodź, bo trzeba się cofnąć po auto.
Gdzie ten samochód jest?
Poleciał w kosmos, ale widziałem, jak spada.
Gorzej jak nie będzie miał części.
No widzę, tu leżą jakieś drzwi czy coś.
Kurde, bo pomyślał ktoś o tym, żeby dawać tutaj jedzenie i picie do tej gry.
Ja Ty!
O, jest samochód, ty.
Spadło! Dopiero spadło auto! To widzisz?
Ty, ale on... O!
Rzeczy spadają.
Koło chyba spadło. Nie, no, <laughs> świeże auto, stary, takie fajne było.
Nie możemy eleganckim samochodem jeździć, nie?
<laughs> No ja nie wierzę, że stary, no nie ledwo z podjazdu wyjechaliśmy, no. Jeszcze trawa tutaj jest, stary, no kurde, biednemu piach w oczy.
Okej, <laughs> maska, drzwi, chłodnica.
Ty, aż chłodnica się zagotowała. Co się działo z tym samochodem?
Piekielny samochód, stary. On wraca ze słońca. On w słońce zahaczył.
No nic, trzeba szukać tego w takim razie.
Musisz się wrócić. Co?
Poleciałem w kosmos. Nie wiem czemu.
Co?
Umarłem. Poleciałem w kosmos. Ty, zrespiłem się w niebie.
Co?
U Jezusa jestem!
Bogu! Bogu! Ale... Bo my tu gramy jeszcze dalej, pójdź go!
Co się stało w tym momencie? Że powiem ci, że teraz to ja nawet nie jestem pewien, czy ja na pewno spadam. Wczytałem save'a i ten save jest na szczęście w momencie, w którym chyba mieliśmy odjeżdżać akurat, bo widzę, samochód jest poskładany, więc git. Dobra, spadamy. Dawaj. O, dziękuję, że mi drzwi otwierasz.
Zamykaj to. Kurde, stary, tutaj mamy nowy licznik. Wszystko mamy nowe. Świeże, pachnie. I tym razem proszę, panie demon, nam nie wywalać naszego samochodu, na który bardzo ciężko zapracowaliśmy.
Ty pa, jakie góry przed nami! Ameryka!
Gdzie? O kurde. To tak, ale to jeszcze daleko do tych gór. Nie wiadomo, czy w ogóle na nie dojedziemy. Ty, coś tam chyba jakaś buda będzie przy tym. Przy drodze. Szykuj się.
Ja nic nie widzę.
No ja na razie też nie widzę, ale coś widziałem białego.
Może ci srak naptakał.
Nie, srak nie naptakał. O, pa, będą samochody, będą samochody, to jest stacja. Pa, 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 pa. To jest to, co to zawsze, co wygląda jak łódka.
No właśnie miałem mówić, że myślałem, że łódź, łódź, o kur...
O. Okej, żyję. O, tutaj podjedziemy elegancko.
No parkingowym to nie będziesz.
A, tam nie gadaj, nie skreślaj moich marzeń. O, nie ma samochodów, strasznie.
Gość, gość.
No, już go porobiłem.
Nie, bije mi, bije.
Dasz radę?
Rzuć broń na ziemię.
Sam rzuć broń. <laughs> Masz kałacha. A, królik nam się wrąbał w ten samochód do gabażnika, czaisz?
Nie, nie podchodź! Na ziemię!
Stary, mamy królika w gabażniku. Już nie mamy. Nie ma nic tutaj? Serio? Ciekawego?
Nic.
Dobra, to jedziemy, chyba nie ma co. Mamy furę, super. Jedyne co, to możemy paliwa szukać po drodze. Stary.
O! O!
Dopiero co odpaliłem nagrywki i się dzieje dym. A co cię goni?
Goni mnie!
Weź ty te leki odstaw, naprawdę. One ci źle tutaj działają, nie?
Gościu, jak on żyje, jak ostatnio nie żył, a teraz żyje.
No, bo katany nie miałeś przy sobie, jakąś zabawkową bijesz, to się dziwisz. Ogólnie nie wiem, czy widziałeś, nasz samochód wyleciał, bo wściekły królik go zaatakował. Czekaj, na wstecznym tu do tyłu.
Co tak dziwnie coś?
O, pyk, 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 pyk. A, dobra, bo ja pamiętam, bo my ostatnio... Oj, przez przypadek bardzo dziwnie ich ustawiłem. Mniejsza. Ogólnie to ten, my po wczytaniu save'a tutaj nam wywaliło, nie?
A, było coś.
I wczytaliśmy save'a jeszcze raz. Dlatego możliwe, że ten pan żył. Dobra, ale no to spadamy w takim razie. To będzie w ogóle dziwnie na filmie wyglądało, bo jest tak, będzie normalnie nagrywki dalej i nagle będzie, że zaczynamy od początku.
Magic.
Magic. W sensie...
Magia kina! Gdzie jest dron?
No drona nie mieliśmy dawno. No pod maską go nie ma.
A, bo my auto zmieniliśmy i...
No tak, no pa, to jest nasza limuzyna nowa, pa, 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 pa. To fajna. Dobra. Oj. Sorry.
Co było?
Nie chciałem. Nic.
Ja myślałem, że jakiś motorem ktoś podjechał, taki dźwięk był, taki...
<laughs> Nie, nie, nie. Ale no bardzo też mylą często. Dlatego miałem ksywę motor.
O nie, zatrzymaj się.
Czemu? Co zrobiłeś?
Szybko.
No już.
No je, no pobrudziłeś tapicerkę, kurde.
Nowa jest, nie widać. Wyczyszczone.
No co za gołąb, masz to wyprać, jak znajdziemy gąbkę.
Ty nie ma.
Jak nic nie ma, jest. Brązowe plama.
Oczy masz brud.
Taka prędkość, kurde, bez kitu. Ale fajnie, nowa fura.
Ty, widziałeś? Patrz.
Co?
No bo normalnie na przykład ktoś ci mówi, ty podaj mi za siedzeniem tylnym twoim jest ten, jest na przykład napój, nie? I ja robię tego.
No.
Tutaj? A, dobra.
Bo rzuca! Weź tak się nie wychylaj!
Co jest, kurde? Panie!
Gościu! No!
Dobra, dobra.
Chłopie. No mówię, no środek ciężkości zmieniłeś z tyłu i był i kurde, patrz co się stało. Chłopie. Zobacz, czy nic nie straciliśmy. Wszystko, czekaj, ja tak patrzę z trzeciego oka z tyłu. Wszystko jest git, jedziemy dalej.
Ja nie mam drogi.
Aha, <laughs> widzisz. Ja mam, nie kupiłeś DLC.
Coś tam jest! Na lewo, widzisz?
Gdzie? Kamień.
Nie, tam dalej.
Ja tam nic nie widzę.
Jest chałupa.
Może? Nie widzę nic.
Jest chałupa z takim z antenem jest. Chałupa z antenem.
Ja tam nic nie widzę.
Idziemy. Kurwa, idziemy tam.
Ale... O, kamyk! O, ominąłem! O!
O!
O! Leci!
Ole poszedł.
Kurde.
Trochę w lewo, trochę w lewo. Ja cię pokieruję, trochę w lewo.
Ale ja nie widzę nic. Gdzie to jest?
Na lewo. Znowu sytuacja, że ty nie widzisz, ja widzę.
Tak?
Trochę jeszcze na lewo.
Tak?
Jeszcze trochę. O! Prostuj, prostuj! Lewo! Kurde. Jeszcze trochę. O, prosto, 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 prosto. Powolutku.
Dobra.
Hamuj, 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 hamuj. No jestem w domu.
No nie jesteś.
No jak nie? No tu jest dom, stary.
No to jest ta sama sytuacja co kiedyś.
Patrz.
Pa, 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 pa.
O, i przez płot, przez płot.
Pa, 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 jaka magia, pa.
No jak ty to... No jak ty tu przechodzisz przez ściany?
No magia, stary, no. <laughs> Haha, kurde. Chciałbyś nie widzieć tekstur jak ja.
Ej, no weź nie oszukuj.
Ja nie oszukuję, dobra.
Ja, no właśnie widzę tekstury, to ty nie widzisz.
No to mówię, że chciałbyś nie widzieć tekstur jak ja. Ej, ale to weź, a dotknij ściany, może się pojawi.
Sam se dotknij, tam nie ma, tam oszukujesz mnie.
Nic tam nie ma?
Jest, pusty, znaczy dom jest pusty. No gdzie jedziesz przez ściany, gościu, już mnie zacięło.
<laughs>
Kurde, deską zęby bym wybił.
Widzisz, no musiałem ci udowodnić, że tam nic nie ma, że to się tylko w twojej głowie.
Tak, żeś mi udowodnił, stary, mam kurde gwoździa na czole odbitego. O ty, droga się pojawiła przez to.
No bo widzisz? To po co ci jakieś tabletki? Dałem ci gwoździa, stary, w czołem i w czoło i działa.
A, deską dostałem się tam, teraz zagramy w grę planszową, jeb deską.
I...
Pff.
No i nagle widzisz drogę, pa. To na choroby z głową to nie tabletki, tylko deska. Trzeba zapamiętać. Nie no, ale kurde, słuchaj, taka funfelnówka fura, że to ja normalnie powiem ci, że jestem zadowolony, no pa, jak my pędzimy. Trzyma się fajnie.
Nic się nie przegrzewa.
Nie wieje nam przez szpary w drzwiach.
Hemoglobina.
O.
Oksydacja. A zrób dzień.
Ale to musiałbym na prostej albo zaryzykować uderzeniem w słup.
Nie, to nie.
Dobra, tu mogę, tu mogę. Pa, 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 pa tą sztuczkę.
Kamior!
Nie ma kamienia!
Kamior jest!
Przeżyjemy! Nie. Okej, żyjemy? Żyjemy.
Ja nie mogę. Chłop co za...
Sprawdźmy na wszelki wypadek, czy wszystko jest.
To jest dobra lekcja, żeby nie zasypiać za kierownicą.
Ej, dobra, wszystko działa, słuchaj. O, co się stało? Wszystko jest. Ty, to jest pancerny samochód, on się nie psuje, ty.
Weź nie śpij za kierownicą.
No musiałem, kurde, hopie. Zarobiony ostatnio jestem, co ty sobie myślisz, że co?
No nie gazuj, nie gazuj, no patrz, już aż czarny dym poleciał.
No bo kurde.
Spalił sprzęgło.
Sam spaliłeś sprzęgło.
Dość spokojna droga.
O, będzie coś na naszej drodze, ale jednak chyba nie. A może? Zobaczymy, czy tam droga będzie zakręcać. Pa, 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 i tutaj, i tu by się przydało jakieś skrzyżowanie, że ja nie jadę prosto, jadę w prawo. I ho, jadę w prawo.
Coś tam się unosi w powietrzu po prawej stronie.
Co? Ja tam nic nie widzę. Kurde, budynki widzi, drugiego gwoździa ci zaraz wbiję w to czoło.
Pa, tam się asfalt zmienia za jakiś kawałek, widzisz? Jest taki ten nowy, a tam zaraz będzie taki kupny trochę.
Opamiętuj się. No, jest, jest. Kupny? Że...
No brązowy taki.
I kurde, asfalt instant.
Co?
No bo kupny.
Mi chodziło o kupę.
A.
Ale idziemy. To jest taki, to z Ameryka, to jest amerykański asfalt. Trzeba się przyjrzeć z bliska.
No przyjrzyj się, bo to jak pojedziemy stąd, to już takiego nie będzie. Przyjrzyj się.
No weź! Nie tak blisko słupa.
Póki na wakacjach jesteśmy. O, panie, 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 co za parkowanie na środku drogi, ty.
Auto, auto, auto! Koleś się pojawił, ja i znikąd.
Dawaj, kurde, podjedziemy tu zaraz do kolegi. Co z nim pogadamy. Kumpel, kumpel. Ty się hopie opanuj, co ty mi tu stajesz na środku drogi? No chłodnica fajna, nawet ma 5 litrów wody w środku. Co, wymieniamy?
Albo trzeba sprawdzić stan.
No stan wygląda stanowo, no dobrze. A, bez rdzy.
Dobra, weźmiemy tą naszą na zapas, bo może się okaże, że musi być z wiatrakiem.
Ta. A, bo ta nie ma wiatraka, ty.
No.
To ja nie wiem, czy ona taka dobra będzie. Dobra, weź wpuść naszą tam do gabażnika, rzuć. Ja zamontuję tą, to jest 5 litrów wody, więc... Ej, co ty miałeś? Gościu, miałeś chłodnicę wymontować!
Gdzie jest chłodnica? Nie widzę jej. A tam, z tyłu.
Co ty robisz? O, no kurde, trochę duża ta chłodnica ci powiem. Ale nie wystaje za maskę, full profeska.
Dobrze jest. Ty! Po! My mamy karabin! <laughs> Mamy karabin w tym.
Gdzie?
No pa, jak lufa wystaje.
Ło! Co jest? Panie, to jest ile? Czekaj.
Stary.
100 milimetrów, panie.
Stary, ale patrz, to jest jak ten.
Nie no dobra, 100 nie.
Jak samolot ten ze śmigłem i ma działko przy śmigle, tak. Trrr. Ty
Nawet mamy płetwę opatu.
skrzydła rozstawiamy i lecimy.
Dawaj, jedziemy, kurde. Jak ktoś nam wyskoczy jakiś demon na drodze, to będzie panie. Pup, pup.
Nie, a jaki silnik tu jest w ogóle?
Ty, ale przystanku nie sprawdziliśmy.
A no, trzeba zobaczyć. Co tam na przystanku słychać? Kurde, zostaw mnie, psychopato.
Baba bez nóg i wśród nocnej ciszy.
O? Okej, rozumiem. Dobra, to idziemy. Ty, a my jedzenie jakieś mamy, czy nie mamy?
Zawijamy. Ty, a jakby tak...
Nie mamy. Nie, nie wiem, czy chcemy to robić. Będzie nam rzucało tym samochodem. Tak mi się wydaje. Ale no dobra, no jak chcesz, to możemy.
Ale mamy w sumie jedno ładne koło tylko, a reszta jest taka.
No ale mi się wydaje, że jak kiedyś tak robiliśmy, to nam ten samochód tak latał na boki, jak skręcaliśmy.
Kiedyś to nie mieliśmy takiego potężnego silnika.
A tam, ale ta sama buda była. Podobna.
Dobra, let's go. Zawróć.